Halo, ja muszę dzwonić po serwis, bo mamy tutaj kurwa problematykę standardowo, tak, to tak, Pronto T V, Twitch, YouTube. Jest problem, jak zwykle. Niesklasyfikowany. Mm, dobra, może to ogarnę. Dobrze, dobrze. Odsłonię. I proszę Państwa, jest. Mamy to. Wszystko wróciło do normy. Na czacie przecież czatuj, ale mówię nie. Moment, kurwa. O, git jest. Jest git. <laughs> Powiedział. Dobrze jest. Bajeczka. Także w takim razie przechodzimy do naszego szybkiego. Dzisiaj będzie kurwa hard, kurwa, poznawanie gry. Valorant lub jak to woli Valorant. Takie, taka dygresja z mojej strony. Pyk. Tutaj nam jeszcze czego brakuje? Brakuje nam jeszcze powagi sytuacji. O. Przepraszam wszystkich. Chuj z tymi powtórkami, co tu się odpierdala. Nie chcę. I don't wanna, I don't wanna. Pyk. Podanie wysłałem na Twitchu. I jeszcze coś chciałem tutaj wspomnieć. Chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć, że zabawne jest to, że się wyróżniasz na tle na przykład czatu. Tak wczoraj był przypadek. Gdzieś tam byłem na, na ten live, a tam dzieciaki tam czternaście, czternaście, chuje mówię, jebać tam. To jest streamerka, która nie grzeszyła urodą. I stulejarze, kurwa, jadą z koksem, biurko się trzęsie. Coś tam fajnego, śmiesznego powiesz i jest dup, żal dupę ściska. Napisałem do bota, kurwa, tego co masz na Twitchu. Wiedziałem, że to jest bot, nie? Tak dla jaj, nie? Już chyba kiedyś robiłem taki żart. Typ do mnie. On napisał do bota, ja mówię, stary, kurwa, zjebałem żart. Ale dobra, wyjaśniam, że to było zamierzone. Skaszony gość. Mhm. Gość został skaszony jak pochodnia. Także tego. Ja tam kurczę, no nie wiem, no. Czasami po prostu mam wrażenie, że po prostu mój humor jest za bardzo, za bardzo wyprzedza po prostu to wszystko. Zanim się ludzie do, domyślą, o co kurwa kaman. No nie wiem, nie? Dzisiaj uczymy się grać Valoranta. Piszemy Valorant. Gra to jest za darmo. Lub... Aha, jeszcze moment.
Mm. Jeszcze moment, musimy linka wkleić, bo kurwa tak, musi być. Pyk. E, pozdrawiam pana Commodore i polecam kanał pana Commodore, Waldi Switch, Borsuk Montek, Przegryw. A jeszcze tutaj, o, w międzyczasie wstawiam linka. Zachęcam do wpłaty, pamiętajcie, dobro wraca. Warto pomagać, pamiętajcie, że też możemy się znaleźć, na każda złotówka się liczy, pamiętajcie, każda złotówka, każda chęć pomocy to jest fajna rzecz, trzeba pomagać. Nie wiem, ja tam ogólnie czerpię z tego satysfakcję, że często też dostaję po dupie. O, jest Wikipedia. Pyk. Twitch Valorant. My chcemy na gry online wejść sobie. Nie, panie Commodore, dobrze wszystko jest. Bo były problemy techniczne. Ale myślę, że jest lepiej. Better i chuj. Pyk, pyk. Ale będę w, kurczę, uczył się grać w Valoranta. Będę kurwa najlepszy. Pyk. Piszemy Valorant. Nie Valorant, tylko Valorant. Hmm. Kurwa, gdzie to jest? O. Po, pojebie zaraz. Valo. O. Pyk. Musimy czerpnąć wiedzę, posiłkować się poradnikami. Każda wskazówka, konfiguracja jakichś tam ustawień główien, wszystko jest na wagę złota. Albo na pomarańczy. O, Wikipedia. Gra powstała kiedy? Bo to są ważne rzeczy, ciekawostki to są tak zwane. Pyk. Już śpieszę z odpowiedzią. Hmm. Też jest... Nie, dobra, pierwszy kontakt, teraz napiszemy ładnie. O kurwa. Nie wiem, czy to wszystko działa tutaj, ale mi się wydaje, że jest okej. Pyk, odśwież. Wydaje mi się, że jest w porządku. Sprawdzimy zaraz. Eee, Twitch Manager. Mamy dzisiaj niedzielę. Eee, dosyć ładną pogodę. Czekajcie chwilkę. Coś tu jest pojebane znowu, nie? Pyk, filtry. Pyk, otwórz. Kurwa nie. Dobrze jest, jest dobrze. W porządku. Mój żołądku. Pyk, Yeti Blue, właściwości.
Okej. Net kuleje, jak nogą jebniesz yy, w kompa, się wyłączy, to jest automatic. Pyk, przepraszam, jest. Mamy osiemdziesiąt dziewięć yy, obserwujących na Twitchu. Dziękuję za obserwacje wczorajsze. Kurde, nie się rozgłosu, nie? Typowo się nie afiszuję, nie reklamuję, no wystarczy się na czacie udzielić, nie? I już wyróżniasz się na tle innych, bo po prostu content humorystyczny po prostu przepierdala kurwa wszystko, co się dzieje, co się da. Ale skupmy się na naszej super grze Valorant, która powstała w roku już, uwaga, PEGI osiemnaście i w roku powstała, już mówię, twórców League of Legends, Lola, jak to woli. O, proszę, nagrody. W dwa tysiące dwudziestym ta gra została wydana. Mamy pierwszą nagrodę. Najlepsza gra esportowa multiplayer, wsparcie społeczności Game Awards dwa tysiące dwudziestego drugiego. Golden Joystick. Czy faktycznie dostali złoty joystick? Nie wiadomo. W kuluarach mówiłem, że tak. Raz, dwa, trzy. Mhm. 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 Dobra. Już patrzymy. Wymagania. Windows siedem nie mam. Intel Core, wow, to nie wiadomo, nie miało jakichś wygórowanych, jebanych wymagań. Ja bym proponował sobie maskę zmienić. Nie maskę. Ja nie zmienię, tak już zostało. Pyk. Przytnij, kolekcja mapping. Maskowanie. Pyk. Przeglądaj. Pyk. Pyk. Czy teraz jest lepiej? Nie wiem, nie mi to oceniać, ale myślę, że jest inaczej. Pyk. Streamki z rana, jak śmietana, everybody, pomarańcza i jedziemy. Valorant, sieciówka, siódmego kwietnia, czyli premierę miało miesiąc temu, czyli to w zasadzie blisko. No zaraz. O, petara, petara, no. Już, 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 już. Każdy zawodnik może wybrać swoją postać, ja pierdolę. Coś niesamowitego. Dobra, wyjebane w to mam już. Patrzymy na gry online. Nasza miniaturka Valorant. Pyk, let's check it out. Valorant. Na Playa piątkę też to wyszło, proszę Państwa. Jest poradnik, który nas będzie tutaj interesował. Jednego sobie elegancko na drugi, na drugi monitor, który w jednej trzeciej nie wyświetla, ale kupię nowy monitor, obiecuję, I promise. Panie Commodore, jesteś? Panie Commodore, are you there? A nie wiem, czy działa, nie? To jest kurwa jakaś magia kina. Wszystko się jebie kurwa jak zające. Jak mokre żyto kładzie się na wietrze. Piegi pisze co? Doskonałe połączenie. Jak z rana, jak śmietania i prywatność polityczna. Nie. Myślę, że to będzie shadowbana, chuj też. Na Twitchu coś się wydarzyło, na pewno. Na dwa raz. No, zakaz palenia. Wszystko gra. Podstawy. Kurwa, na razie będziemy bez niczego grać. Chyba wiem, co to jest trochę. Mnie się wydaje, że to jest coś takiego.
sześć osiem. My na razie nie oceniamy nic. sześć osiem to jest wysoka nota? Nie. Średnio, średnio. Ocena użytkowników trzy siedem. Ojej. Pomysł na tego typu wszelki bardzo dobry. Gra, gra dla, dla mało inteligentnych ludzi, no to to jest idealne gówno tej. Czy czy ktoś odpowiedział na moje podanie? Czy pokażę wam moje podanie? Nie. To jest kurwa porażka. Dobra, włączymy sobie tak. Nie, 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 nie. Pyk. C. Mhm. Wal, o. I ten, którzy mogą powiedzieć, po co takie głupoty piszesz? A czemu kurwa nie? Legenda. Pyk. O. Robię sobie tak. Wybierz kolor, weźmiemy sobie różowy, żeby kurwiał. Bo czemu nie? Odśwież. Dobra, ludzie się wkurwiają, ale ja im się nie dziwię, bo jak to pan Commodore zauważył słusznie, live jest przerywany. Uj, bardzo. Odśwież. Mamy ładne okienko. Nie wiem, gdzie ustawić. Nie jest to ważne. Okej, tu działa, tu działa. Gra nazywa się Valorant. Czemu? Wyjebane mam to. Czego nie robić? O. Nie myśleć, kurwa. Ty. To. Nie biegaj po otwartej przestrzeni, wystawiaj się na ostrzał. Kurwa. Ja może to wydrukuję, tylko drukarka mi się zjebała. Jebać to. Nie strzelaj tam, nie wyceluję, że postawię na aha. Nie strzelaj, aha, nie przodowy broń, nie... A, jako sobie... Kurwa, dobra. Jebać. Pyk. Mamy Riot. Jedziemy z koksem. Gdzie tu się włącza? Tu. Tu. Valorant. Zabawne, nie? Zabawne. I co jest, kurwa? Co?
Co ty pierdolisz, że to muszę ponownie uruchomić? Nie róbcie pizdy tej. O, się, o kurwa tej. Nie rozpierdalaj. Nie, nie, proszę. Proszę, kurwa, nie. Czy ja nie uruchamiam go ponownie? Przepra- przepraszam. Musimy uruchomić komputer ponownie. Niestety, takie są zasady. <laughs> Kurwa, zapomniałem uruchomić ponownie. Bo to mówię, gra dla mało inteligentnych ludzi. O. Chciałbym po raz kolejny wszystkich przeprosić, bo znowu jest gnój. Co tu pisze? Co to jest? Nie chcę, kurwa. Pyk, pyk. Wypierdalaj. Co to jest? Hm. Prąd, prąd, prąd. Logujemy się? Myślę, że tak. Dobra, pauzujemy to. Proszę. No tak.